Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Patryk w nieco, powiedzmy, bojowych warunkach, e, ponieważ no jestem w pracy, ale stała się rzecz niesamowita, niesamowicie pozytywna, niesamowicie zajebista. Zlotaliśmy kamyk z Zorina. Mamy komplecik i w tym momencie no nie mogłem czekać do momentu, aż wrócę z pracy. Po prostu siadłem w tym momencie w wolnej chwili do nagrywania. Uploaduję ten filmik od razu do was i dzielę się tym szczęściem z wami. E, zaraz potem będę się zabierał za farmienie oczywiście dwóch miliardów na to, żeby ją ulepszyć. A tymczasem możemy się zabrać za składanie zbrojki. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji, przybicia w dzwoneczek. Przypominam o tym, że jest opcja wspierającego, żeby się wyróżnić na streamkach, dostać dostęp do unikatowych emotek. A ja już wam nie przedłużam, to nie będzie długi materiał. Składamy kaftan Władcy Lasu. Pierwsza zbroja złożona przez normalnego gracza na Hades. Hmm. Pozdrawiam wszystkie osoby, z którymi stałem na mrozach. Użyj. Na pewno to jest ta, na pewno użyj, tak. I mamy naszą zbrojkę. Mamy naszą zbrojkę. Dobra, dzięki serdeczne, trzymajcie się i do następnego.